Wolność gospodarcza zaczyna się od parówek. Kongres Liberalno-Demokratyczny, czy obecnie P O, uważa, że biznes zaczyna w ten sposób, że się wynajmuje sklep na głównej ulicy, bierze pożyczkę, stawia wielkie okna wystawowe, wystawowe, bierze się plakat, a potem zastanawia się, co by sobie sprzedawać. A prawdziwy kapitalizm to jest grassroots kapitalizm. Zaczyna się od tego, że kupuje paczkę parówek i się sprzedaje ze stuprocentowym zyskiem. Następnie kupuje się dwie paczki parówek, sprzedaje się ze stuprocentowym zyskiem, potem kupuje cztery paczki parówek i tak dalej. Pod koniec dnia sprzedajemy już dwadzieścia paczek parówek, a po tygodniu jesteśmy już właścicielami miejscowej restauracji, która sprzedaje parówki, pod warunkiem, że parówki są dobre, bo jak nie są dobre, to niestety biznes plantuje. Także, także polecamy paróweczki Korwina tutaj, o.
Problem polega na tym, że właściwie w obecnym państwie, żeby taki biznes otworzyć, to najpierw trzeba z rok spędzić na załatwianiu papieru.
No tak.
To Bartosz Bocheńczak jest przedsiębiorcą, to chyba wie jak najle- najlepiej, jak to by wyglądało. Jak, jakby to wyglądało tak na oko?
Żeby, żeby tak na oko, to by generalnie to było już mało możliwe, żeby tak wyjść na ulicę i zacząć sobie sprzedawać. Najpierw Urząd Skarbowy, potem ZUS, potem GUS, potem
Te parówki się spalą zaraz.
Sanepid.
jeszcze Sanepid. Na koniec musielibyśmy tu postawić toaletę męską, damską, umywalkę i wtedy...
Szerokość parapetu.
Nie, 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 męską, damską i dla ciebie płci, spokojnie.
I jeszcze... Tak, tak. I wtedy może by ktoś się na to zgodził. Oczywiście kasa fiskalna jeszcze do tego.
O, paróweczka, frankfurterka.
Tak.
Biznes się rozkręca?
Biznes się rozkręca.
No idzie.
Co, by, co tu było potrzebne? Stół, prosty palnik gazowy, patelnia, paróweczki ze sklepu, Frankfurterka.
Jaka kiełbaska? Frankfurterka, drugi raz.
Za parę złotych paczka, jedna paróweczka
Mhm.
Czy może być taka przysmażona?
przysmażona na masełku za pięć złotych.
Może być taka?
Ludzie zadowoleni, kupują, jedzą tanio, bo tu wszystko jest drożej obok.
Taka może być? Przysmażona? Tak, tak. Ketchup też?
My zarabiamy, wszystko jest ok, ale tak naprawdę nie jest ok, bo e, nie wiem, jak długo pociągniemy, bo w tym państwie, żeby coś takiego zrobić, to z rok trzeba by było załatwiać pozwolenia, spełniać rozmaite normy dla sanepidu, dla Urzędu Skarbowego i tak dalej, i tak dalej, więc może się okazać.
Też, też. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Dzięki. Dziękuję.
Zobacz, sprawdzimy, jak długo nasz biznes się utrzyma. Na razie kręci się doskonale, także ktoś, kto nie ma żadnego kapitału do zainwestowania, mógłby się szybko, szybko dorobić i nie musiałby żebrać.
A Konrad, czy, czy inwestycja się już zwróciła? Bo to podobno było około trzysta złotych za wszystko.
No, jeszcze tak nie liczyliśmy dokładnie, ale Bartku, ile kosztował ten?
Mm, ten siedemdziesiąt dziewięć złotych.
siedemdziesiąt dziewięć złotych. Patelnia też około stówki, bo to porządna patelnia. sto siedemdziesiąt, trochę paróweczek i, i sosy.
Ale może być tańsza, może być tańsza na początku.
No to już myślę, że jesteśmy powoli do przodu. Na oko już jesteśmy powoli do przodu.
Ile to trwa? Godzin, y, pół godzinki, godzinkę?
No nie, tu pół godzinki, pół godzinki jesteśmy. Bez żadnej reklamy,
Pani...
Wolna się inwestycja zwraca.
bez niczego.
Inwestycja się zwróciła, panie prezesie?
Koszty reklamy zero.
Tak?
Koszty reklamy zero. Wkład własny niestety oczywiście, jakiś musiał być.
Mhm.
Czyli czasu naszego. No i tutaj takie, no, około, około się zwraca wszystko.
I kasiora też się zgadza.
Tak jest.
Co pan sądzi o tych paróweczkach?
Bardzo dobre, wolnorynkowe paróweczki.